Cześć kochani, ja jestem Sylwia Testuje i witajcie w kolejnym odcinku z serii Avatar World. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co należy zrobić, aby w Avatar World pojawił się pan marynarz. Ale przede wszystkim dzisiaj odkryjemy sobie sekrety na jachcie V I P. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Kosztuje co prawda aż dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc moim zdaniem bardzo dużo. Ale ja nie tracę czasu, już go kupuję i razem sprawdzimy, czy było po prostu warto. No dobra, jesteśmy już na miejscu. O wow! Ale dziwnie wygląda ta lokacja. Po pierwsze, nie mamy tutaj żadnych postaci, a ja potrzebuję kogoś, kto odkryje razem ze mną te sekrety. Okej, na samym końcu mamy taką jakby siatkę, na której możemy, a, podskakiwać troszeczkę jak na trampolinie. Mamy też takie wygodne poduszeczki, na których możemy sobie usiąść, ale mi zdecydowanie bardziej podoba się chyba to skakanie niczym na trampolinie. Tutaj mamy koło ratunkowe. Chyba tak to wygląda. Zobaczcie, o, w ten sposób. Mm, to koło oczywiście jest w takim ładnym kolorze pomarańczowo-białym. Tutaj na dole mamy kotwicę. Okej, tą kotwicę możemy zrzucić i dzięki temu nasz statek chyba stoi w miejscu i nigdzie się nie ruszy. Czy możemy rozłożyć żagle? Mamy tutaj jakieś pokrętło. A, tak, zgadza się. Zobaczcie z tyłu, gdy ja tym obkręcam, to ten żagiel, chyba tak to się fachowo nazywa, on się po prostu tutaj rozkłada i się naciąga lina. Przejdźmy sobie dalej tutaj. Niestety nie można zejść na dół. Myślałam, że można wejść pod pokład. Słuchajcie, tutaj chyba nie ma żadnych sekretów. Jest jakaś kratka. Nie wiem, czy to jest ogrzewanie, czy cośkolwiek innego. Jest lodówka, jest kranik. Mamy też, y, tutaj, y, to koło takie, czyli ster. Zobaczcie na to, możemy do niego podejść i po prostu zacząć, y, kierować tym naszym wielkim jachtem. Przechodzimy dalej. No to jest zdecydowanie miejsce. Można sobie usiąść tutaj na tej kanapie. Można się rozsiąść i zrobić wielką imprezkę. Byłam przekonana, że tutaj to się otwiera, ale niestety nie. Czy mamy fajne jacuzzi? Tak, zgadza się, zobaczcie na to. Y, możemy tutaj, słuchajcie, a je włączyć? Okej, dobra. Mamy bąbelki, mamy też światełka na jachcie. Co się stanie, gdy zajdzie tutaj, y, słońce? Czy my mamy tutaj więcej oświetleń? Tak, zgadza się. Są tutaj oświetlenia. Możemy je zapalić. A to jest, słuchajcie, chyba jakiś ruszt albo grill, tak mi się wydaje tutaj. O, tutaj ta czerwona krateczka. W końcu chyba odkryłam jakieś sekrety. Tutaj mamy jakieś takie, y, schowki. Y, pierwszy schowek to jest lornetka?
Tak to wygląda. Lornetka, przez którą możemy sobie spoglądać i patrzeć. Okej, myślałam, że będzie coś tam więcej, szczerze mówiąc. Z drugiej strony mamy coś fajnego. Okej, ja ściągnę swoje okulary i założę sobie tę maskę. Fajnie wygląda. Mamy też płetwy, które oczywiście możemy założyć na nogi. Wyglądamy w nich naprawdę nieźle. O, i mamy jeszcze kamizelkę ochronną. O, i możemy ją również założyć. Przydałoby się teraz tylko ściągnąć ten kapelusz z głowy. O, w ten sposób. No i wskakujemy do wody. Hops, słuchajcie, czy da radę wskoczyć? Ej, patrzcie na to! <gasps> Wow, jaki skok! Ale czadowo! I mamy trzy rodzaje takich skoków. Skok oczywiście na bombę do wody. No i mamy jeszcze taki skok, yy, okej, z przewrotem. Yy, czy my tutaj możemy pływać? Oczywiście, że tak. Patrzcie na to, jak fajnie to wygląda. Możemy pływać na przykład na plecach. Możemy yy, udawać, że toniemy, ale to nie jest nic fajnego. No i oczywiście możemy jeszcze płynąć takim kraulem, czy też bardziej żabką, czy też na pieska. No ale gdy właśnie staniemy tutaj na samej krawędzi, no to ten skok do wody jest mega fajny. I najlepiej jest stanąć tutaj na dole, wówczas będziemy widzieć całą postać, która idealnie właśnie wpada do wody. Czy jest tutaj więcej sekretów? Nie widzę nic takiego. Widzę za to, że mamy tutaj jakiś kocyk, na którym można się położyć i chyba można się opalać. Ja tylko ściągnę sobie tutaj tę maskę i kamizelkę. Chciałabym z powrotem sobie założyć o moje sandałki, moje okularki i czy ja mogę ściągnąć tę kamizelkę? O nie, jak teraz ściągnąć tę kamizelkę? Dobra, na szczęście jakoś się udało. Gdy wyskoczymy sobie z naszego jachtu tutaj na brzeg, no to mamy pomost. Ten pomost jest mega ładny, mega klimatyczny. Możemy zapalić tutaj lampeczkę. Możemy też sobie usiąść i złowić ryby. Okej, yy, co my tutaj złowimy? No dalej, czy coś tutaj będzie? A, faktycznie mamy. Mamy rybki, które... Sprawdźmy, jak one wyglądają. A, ta ryba chyba niezbyt ładnie pachnie, wręcz bym powiedziała, że mm, cuchnie po prostu, jak to takie świeżo złowione ryby. Tutaj w środku mamy tych rybek jeszcze zdecydowanie więcej. No i teraz chyba najważniejsza rzecz. Czas sprawić, aby na tym pokładzie naszego jachtu pojawił się pan kapitan, pan marynarz. Póki co mamy tutaj takiego chłopaka, no ale on ewidentnie nie wygląda jak marynarz, więc musimy wykonać dla niego kilka zadań. Po pierwsze, wychodzimy sobie tutaj z tej lokacji. Jak widzicie, jesteśmy na zupełnie nowej lokacji, na tej nowej wyspie i musimy rozwiązać dla niego kilka sekretów. Przechodzimy sobie tutaj do tego nowego domku.
Musimy przynieść dla niego statuetkę, która jest schowana w tym oto sejfie w szafie. Tylko że nie wiadomo, jak otworzyć ten sejf. Potrzebujemy specjalnego kodu. Przechodzimy sobie tutaj w bok. W tej oto skrzyneczce, o właśnie tutaj, na samej górze pojawiła się koperta. A w kopercie mamy karteczkę. Zobaczcie na to. Na tej karteczce są pokazane trzy siódemki. I to jest właśnie ten kod, moi drodzy. Wbijamy sobie tutaj trzy siódemeczki. Tylko teraz najważniejsza rzecz, czy w tym sejfie my w ogóle coś mamy w środku? Sprawdźmy, piątka, szóstka, siódemka. Jest, mamy to, udało się. Patrzcie na to, jaka jest piękna statuetka. Wydaje mi się, że to jest chyba jakaś małpa? Tak mi się wydaje. Okej, wychodzimy z tej lokacji. Musimy z powrotem pójść na nasz jacht, który jest tutaj, moi drodzy. No i zaczynamy teraz naszą zabawę. Musimy dać temu chłopakowi oczywiście tę statuetkę. No i dzięki temu, że rozwiązaliśmy ten pierwszy sekret, przechodzimy sobie tutaj w tę stronę. Zaglądamy tutaj. Pamiętacie, wcześniej było tutaj zupełnie coś innego, a teraz pojawiła się czapeczka. No i to jest idealna czapeczka właśnie dla takiego pana marynarza. Załóżmy mu ją na głowę. No strój jest jeszcze niekompletny, potrzebujemy jeszcze jakieś bluzki i oczywiście spodni. Więc przechodzimy ponownie tutaj na wyspę. Przechodzimy sobie na plażę po to, aby właśnie rozwiązać kolejny sekret. Potrzebujemy do tego sekretu wykrywacz metali. Wykrywacz metali i potrzebujemy również wyciągnąć tutaj taką oto specjalną karteczkę, która jest gdzieś schowana i na tej karteczce mamy pokazane, co musimy znaleźć. Dwa elementy, które musimy połączyć kluczem. Ok, przeczesujemy sobie tutaj naszą plażę. Sprawdźmy wspólnie, gdzie ten nasz yy, wykrywacz metali zaświeci się na zielono. Ewidentnie są tutaj jakieś trzy elementy. Bierzemy łopatkę i wykopujemy. Zobaczcie, łopatka już sama nas naprowadzi na te miejsca. My musimy tylko je znaleźć, ponieważ ta łopatka sama zacznie kopać. Co my tutaj mamy? Mamy klucz, mamy telefon. Tutaj mamy kolejne miejsce, gdzie się coś świeci, więc je poszukajmy wspólnie. Okej, jest kolejny element tego chyba megafonu, ale brakuje nam jeszcze jeden element, może z tej strony? Tak, mamy go. I tym razem tego nie będziemy dawać panu ratownikowi, tylko właśnie musimy wrócić na nasz statek. Ok, chyba jest naprawione, udało się. Megafon zabieramy ze sobą oczywiście do ręki. Czas dać kolejną niespodziankę. No dobra, dajemy megafon do ręki. Oczywiście, że on działa. Zobaczcie, dzięki temu on może teraz krzyczeć do kogoś, kto jest na brzegu, albo do kogoś, kto jest bardzo daleko. A my przechodzimy sobie tutaj w tę stronę, otwieramy i mamy kolejną część garderoby. Tym razem są to spodnie.
Spodnie oczywiście zakładamy. No i czas na kolejne sekrety. Tym razem przechodzimy sobie nie na plażę, nie do domku, ale tutaj na lotnisko. Zwróciliście uwagę, że tutaj pojawił się gigantyczny, piękny samolot. Wchodzimy na lotnisko i czas na kolejny sekret. Nasz przyszły pan pilot chce mieć zwierzaka na pokładzie, więc bierzemy do ręki konewkę. Przechodzimy sobie tutaj z tej strony, no i podlewamy kaktusy. Na pewno już bardzo dobrze znacie ten sekret. Musimy podlewać je w ten sposób, aby one zakwitły. No i dzięki temu, że pojawią się kwiatki, a dokładnie ich pięć, pojawi się również słodka, przesłodka jaszczurka. Moim zdaniem to jest jeden z lepszych sekretów, który się ostatnio pojawił. Zobaczcie na to. Ta jaszczurka z nami podskakuje, chce nas polizać, również z nami tańczy, no i możemy z nią pogadać. No i to już chyba powinien być ostatni element, ostatnia rzecz. A, jaszczurka od razu pokochała go! Patrzcie na to, od razu się do niego łasi. Zobaczmy, czy jaszczurka będzie chciała, em, tutaj z nim potańczyć. Ej, zgadza się. Ej, przybiegła do mnie. Nie, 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 nie. Teraz tam musisz iść. Do kogo teraz przybiegnie jaszczurka? Poczekaj, ej, co się dzieje? Nie, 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 nie. Nie mówcie, że ona robi dwójeczkę. W ogóle zobaczcie, jakie ona ma emocje. Może płakać, śmiać się. Już myślałam, że robi dwójeczkę, ale na szczęście dobra, pobiegła do naszego chłopaka. No to dzięki temu otwieramy tutaj to, yy, tę skrytkę i mamy ostatnią część garderoby, a dokładnie jest to taka oto bluzeczka. No i udało się, chyba jesteśmy bezpieczni. Mamy tutaj naszego marynarza. Dajcie znać, czy Wam się on podoba, bo moim zdaniem wygląda przepięknie i idealnie pasuje do tego jachtu. Postawmy go teraz tutaj, on chwyta sobie za ster, no i dzięki temu możemy wyruszyć w jakąś podróż. Najważniejsze jest, aby podnieść jeszcze tutaj tę kotwicę, no bo jak kotwica jest spuszczona, no to nie możemy płynąć. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym jachcie, bo moim zdaniem brakuje tutaj kilka aktualizacji, brakuje kilka dodatków, coś, aby stworzyć jakąś imprezkę, coś do picia, coś do zabawy, coś do jedzenia, no i przede wszystkim czegoś, co sprawi, że będzie tutaj zdecydowanie więcej sekretów. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Na koniec moja ocena dwadzieścia pięć złotych za ten jacht, no to jest zdecydowanie za dużo. Dzięki wielkie, pa pa!